Cupid, Cupid, what up, baby?
O shit, już widzę, Grove Street. Chudy cieciu, wróciłem. O shit, mały psie, skąd cię przywiało? Przybij papowca Jimmy Jamie. Ruscy mnie zgarnęli z krzywego koła, za trawkę, od wuja Shankli. Zatrzymałem się koło McDonaldu, jakąś starą bejcą, patrzę, a tu podjeżdża taki jeden mały i się pyta, czy bym się nie zamienił na BMX-a. Myślę, fajne ma wentyle w oponach, to się zamienię i jestem. Ale teraz musimy jechać do ruskich i skopać im dupę za wszystkie złe rzeczy, które nam wyrządzili. W takim razie wbijaj do mojego wozu i pojedźmy wysadzić ich kurelską melinę w powietrze. Puszczę radio.
Hej, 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 to nie USA. Tutaj się życia nauczysz. Hej, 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 to jest właśnie mój kraj. Znajdziesz w nim wyśniony raj.
Przecież my nie mieszkamy w Kambodży, puść coś krajowego.
Żono moja, serce moje, nie ma tak.
Zaraz ci pierdolnę, już zapodaję.
It's the motherfucking D-O-Double G.
Snoop Dogg.
You know I'm mobbing with the D.R.E.
Yeah, yeah, yeah. You know who's back up in this motherfucker.
To tutaj. I oto jest plantacja koperku, w której kisili ogórki, a z nimi mnie, stań za drzewkiem. No to dojechaliśmy do meliny, w której mieszkały fraglesy. Fraglesy? Przecież tu miała być baza ruskich. Ty się na żartach nigdy nie znałeś, chudy, ale jak to walnie, to się Archimedes z podziemi odezwie. Walimy na 5, raz, dwa, trzy, czekaj. Ja to widzę w ten sposób. Jeżeli miałbyś do wyboru twoją starą z granatami albo żonę z paczką C4 w dupie, to jak wyglądałbyś w oczach swojego ojca? Nie wiem, dlatego to ja tu jestem szefem. I 5.
To jak git malines respekta jakże, mission complete.
It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E. Yeah, yeah, yeah. You know who's back up in this motherfucker, motherfucker, motherfucker. So blaze the weed up then. Blaze that shit up, nigga. Yeah.
Dobra, spadam do domu, bo zostawiłem kaszę na parze.
<laughs> It's like I don't care about nothing, man. Roll another blunt. Yeah.
Wiesz co, chudy, po dłuższym przemyśleniu wydaje mi się, że zdetonowaliśmy nie ten budynek co trzeba. Zrobimy to w następnym odcinku, okej.
Oh, God.
La da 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 da. La da da. La da da da. La da da da. La da da da.